Cześć! Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest środa i zostało raptem parę dni do Runmageddonu. I jest to pierwszy moment, kiedy autentycznie się stresuję. Właściwie przez ostatnie miesiące przygotowań zawsze miałem w głowie coś takiego, że spokojnie, bo to jeszcze za dosyć długo, a dopiero tak jakoś 2 tygodnie temu włączył mi się ten moment, kiedy to już jest ten ostatni moment, żeby dać siebie wszystko, żeby właśnie na tym biegu wypaść jak najlepiej. I z racji tego, że bieg ten jest za parę dni, pomyślałem sobie, że nagram dla Was taki materiał, w którym popowiadam trochę o moich odczuciach, jak i również zaraz zabieram Was na trening, w którym właśnie pokażę Wam moją przemianę, jak te ćwiczenia wyglądały wcześniej na początku, a jak je wykonuję teraz. Nie powiem, że jestem z nich za bardzo zadowolony, choć i tak powiem Wam, że jestem pod wrażeniem, ale wydaje mi się, że popełniłem kilka błędów. Na pewno były momenty, w których odpuszczałem i było to złe. Także jest ok, ale cały czas z tyłu głowy mam coś takiego, że mogło być lepiej.
Wielkie płaty śniegu, ale Łukasz się nie poddaje, jak widać. Równoważnia. Widać go w tle. Ma jedno podejście, jak nie to burpeesy. Nie położył drugiej nogi, więc jeszcze nie rozpoczęte.
Już Runmageddon wrzucił mapkę przeszkód, która będzie właśnie na rekrucie w Krakowie. I już wiem, że w paru przeszkodach na pewno będą burpeesy. Jestem również na to przygotowany, ponieważ przez ostatni tydzień miałem dosyć mocne treningi siłowe, które wykonywałem i samodzielnie, i z Markiem, także jestem na to przygotowany. Teraz zrobię taki trening właśnie z nim stricte rozciągający, nie będzie to nic takiego ciężkiego siłowego. Także jestem na ten bieg przygotowany, ale cały czas, jak pewnie czujecie po moim głosie, są te obawy z racji tego, że po raz pierwszy będę miał do czynienia z tymi przeszkodami. To co, tutaj zaczęliśmy i tutaj pokażę Wam, co potrafię. Także myślę, że będzie ciekawie.
No, jesteśmy na ostatnim treningu przed startem.
Tak.
Start za 3 dni. No i zobaczymy, co się zmieniło przez te kilka miesięcy, kiedy się przygotowywaliśmy do pierwszego startu. No i na trasie wyjdzie, co jeszcze jest do zrobienia.
No dokładnie. No to co, no to zobaczcie te przebitki. Tutaj przede mną poręcze symetryczne, także zobaczcie, jak wyglądało to kiedyś. Ile było?
8 sekund.
A jak wygląda to teraz?
Czas start.
Dawaj, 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 dawaj. 52 sekundy.
Teraz przejście pomiędzy barierkami. Z tego jestem, nie ukrywam, najbardziej dumny. I zresztą zobaczcie, że wcześniej miałem problem w ogóle, żeby złapać się jednego drążka i przytrzymać na nim, a teraz wygląda to tak.
Pięknie. Jest.
Wiszenie na drążku. Poprzednim razem miałem taką minę. Nienawidziłem tego oglądać, obrabiać, zresztą widzicie to sami. Jakoś się zmusiłem. Teraz myślę, że będzie o wiele lepiej.
Tak. Na mój super profesjonalny czas. Start. Dawaj, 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 dawaj. Minuta. Okej. Minuta 5. <laughs> No to się wydaje, tylko wiszenie, a patrzcie, ile energii.
Ja mniej więcej, wiesz, w jaki sposób ja to robię?
No.
Wiszę tutaj, zamykam oczy, wyobrażam sobie rozmowę telefoniczną i tak pi razy do ile ono może trwać.
<laughs> Okej, no każdy ma swój sposób.
Dobra.
Najważniejsze ćwiczenie na Runmageddon, czyli burpeesy. Burpeesy służą do tego, żeby nie robić przeszkód. Nie, no dobra, nie okłamujmy się. Burpeesy są karą za to, że się nie jest w stanie zrobić jakiejś przeszkody.
Z moich wyliczeń będzie wynikało, że minimum 60 będę robił.
Ja myślę, licz koło 100.
No dobra.
<laughs> Ale dzisiaj zrobimy tylko kilka, ja wam pokażę jeden, resztę zrobi Łukasz, zobaczymy, ile mu się uda. No, nim nie padnę. Nie no.
Dobra, lecisz.
Jak zrobisz 20, to już przestań.
Dobra.
Lecisz. Dobra, starczy, starczy.
Okej.
Ile było?
15, coś koło tego.
No to 15, już dobrze.
Jest.
Spokojnie, za 3 dni będzie więcej.
Okej.
Ale tak, siła widać, że wzrosła.
Tutaj może nie jest idealnie, ale zrobiliśmy to ujęcie, żeby wam pokazać, że jeszcze parę miesięcy wcześniej byłoby tak.
To parę miesięcy wcześniej to ćwiczyliśmy tu obok.
Tak by było. Dobra.
Seria numer 3.
2. A 3, 3, dobra.
3. Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Dobra.
Ech. Małe niedomagania formy, ale to się nic nie dzieje. Rób, rób. Dobrze. Na razie dzięki. Pięknie, pięknie. No ale Runmageddon to nie tylko przeszkody, więc pozostaje nam po prostu pobieg.
To teraz jeszcze z Markiem zrobimy sobie rozciąganie. Zobaczycie to w formie timelapse'a. Jest parę rzeczy, które spośród tych, które robiłem, nie jestem zadowolony z nich. Wydaje mi się, że mogło być lepiej, ale chciałem pokazać, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Na pewno klasik to będzie takie faktyczne wyzwanie. A teraz się porozciągamy troszeczkę.
Ale na razie rek, na razie rek.